Witajcie na kanale Methodical Minecraft, z tej strony Crafty Tactician. Zapraszam do naszej opowieści. Dobra. Kolejny dzień i kolejna masa pracy, ale zanim jeszcze zaczniemy budować nowy dom, to zapomniałem wyrównać tej ziemi tam wkoło tej farmy tutaj. Bo w sumie to nie chcę, żeby to tak, mówię, wychodzić z tego domu w ścianę, tak? Tak nie chciałbym, żeby to było. Okej. Dobra. I starajmy się zdobyć nasionka. I dalej powiększyć tą farmę przede wszystkim. Wybieramy to najbardziej dojrzałe, bo zboże jest rośliną wieloetapową. A to oznacza, że wiele razy trzeba byłoby użyć mączki kostnej dla jej przyrostu. Ale na szczęście trochę już tego nam wyrosło, prawda? Konik. Daj skóry. No bez skóry. Dobra. <clears throat> I mieliśmy się wziąć za dalsze spłycanie. Tak robię to małymi etapami, bo to dopiero jest nudne. Ustawianie pod wodą ziemi. Ale żeby spełnić nasz plan, nasze marzenie o bezpiecznej rzece, bezpiecznej żegludze przez te rejony, bezpiecznym wychodzeniu z domu, jak również farmach ryb, to powoli musimy kontynuować tu nasze... Oj! Powietrze. Ta dziura mnie martwi. No i gdzieś tutaj pan gardłowy nas tutaj szuka, ale nie widać go. Tak trochę mówię na topielców z takim przekomarzaniem. Czasami, dobra. Tak. Dlatego zacząłem budować tutaj, bo Tak, patrzę na bąbelki. Patrzę na bąbelki. Okej. Poszło. Znośnie. Dobra. <clears throat> Linii brzegowej nie chcemy ruszać. Gdzie jesteś? Stresujesz mnie. Tu gdzieś? Boże, on tam jest w tej jaskini. A tu jest. I ma łopatę. Ty, tutaj się jakaś farma znowu zrobiła to. Topielców. Jakaś taka mikrojaskinia? Chociaż niekoniecznie mikro. No, niekoniecznie mikro. No dobra. Ale ją też zasypiemy. Bo nie chcemy niespodzianek. O nie! Ruszyłem piach. A tego naprawdę nie chciałem robić. Dobra. Jakoś to będzie wyglądać. Powiedzmy, że to jakoś tak było. <clears throat> No nie. Z jednego miejsca się pozbędziesz szkodnika, ale tak jak mówiłem, gdyby tu było jeszcze płycej, to już byśmy nie mieli problemu ze szkodnikiem tutaj.
Ale się nie martwcie o te zasoby, o ten piach, bo my tam się kopalnią w końcu wkopiemy. Naszą i to wszystko wydobędziemy sobie. Zresztą to jest ten prostszy sposób. Bez rzeczy, które wspomagają oddychanie pod wodą, bez wysuszania rzeki. Ale ten sposób na pewno też kiedyś przetrenujemy. Prędzej czy później. Trzeba będzie jakiś kawałek rzeki osuszyć. Ojej, znowu to powietrze, znowu to powietrze. <sighs> Nie daje pracować. Przerwa na jedzenie. No tak. Powolutku, pomalutku spłycimy tą rzekę. O nie, najgorzej jak się nie trafi. A łopatą będzie szybciej. I skończył nam się. Ziemia nam się skończyła. Kończy się dzień, wszystko się kończy. Skóra, o. Ciekawe. Nowe? No bo to było surowe, a on zawsze chce sfermentowane, kurczę. No dobra. <clears throat> Zanim zaczniemy tam z koło domu spłycać, to usuńmy jeszcze to, co i tak było przeznaczone na rozbiórkę. Houston, widzę problem. Zaraz będziemy mieli latające drzewo. No cóż, będziemy musieli ściąć jakąś brzozę i dorobić. No serio. O, a tamten miał łopatę żelazną. Nie jest enchantowana, więc jak najbardziej możemy jej używać. <clears throat> Nawet jeśli nie możemy jej wytwarzać. Tylko na razie nie wiem po co.
Żeby nie zanudzać widzów powolnym kopaniem. <laughs> No jest to jakiś motyw. Ale wolę ją zostawić do enchantowania, jeśli pozwolicie. Fajnie to wygląda ten domek, naprawdę. Właśnie, ale możemy się też zastanowić od razu, gdzie tą chatkę rzeźnika zrobimy. <clears throat> Gdzie tą chatkę rzeźnika? <clears throat> Tam w dole to chciałem zrobić chatkę rybacką. Jeszcze długo do niej, ale jak zrobimy farmę właśnie rybią, to od razu będziemy budować domek właśnie rybaka. <clears throat> A farma ryb nie daje tylko ryb jako mięsa do jedzenia, ale daje też właśnie kości. No i na mączkę kostną. I jeszcze daje kości na mączkę kostną. Robi się noc, trzeba będzie się powoli zbierać do domu. Jeszcze sobie farmę zbierzemy. No i tego rzeźnika to tak myślałem, żeby obok tutaj dać jakoś, nie? Bo tu będzie ta chatka rybacka. To może jakoś tutaj przy tej farmie z kolei. No zobaczymy też, jak wyjdzie. O właśnie, najpierw wypłaszczymy to, wyprowadzimy drogi, a potem będziemy szukać miejsca dla tej chatki, bo ta chatka rybacka też swoje zajmie. I myślę, że to pole tutaj jest zajęte i że trzeba będzie wypłaszczać. No nic, tutaj najwyżej jakaś mała kapliczka, a w takim razie no chyba tutaj. Jak to jest, zobaczymy, gdzie to sięga. Tu, to wypłaszczenie sięgnie i zaraz obok tutaj zrobimy. Tak mi się wydaje, że to będzie wyglądać. O, stracił pan smyczkę na pana strata mój zysk. Dobra.
A czy dadzą nam jeszcze tutaj z farmą porobić łobuzy jedne? Nie. Może jutro z rana. Nie będziemy ryzykować. Trzeba też pobrać rzeczy z tej kopalni, nie związane z kopaniem, bo coraz rzadziej tam jesteśmy, coraz rzadziej tam bywamy. Dobrze, a ja dziękuję za uwagę. Życzę miłego dnia.